Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o 5 sposobach na przetrwanie zimy. Zima dla mnie i chyba dla większości osób na naszej szerokości geograficznej jest okresem ciężkim, można powiedzieć. Człowiek ma mniej siły, mniej ochoty na robienie czegokolwiek, wychodzenia. Ja, szczerze mówiąc, zimą najchętniej bym się zakopała pod kocem i nigdzie nie wychodziła. Po prostu sen zimowy, zakopuję się, leżę i nic mnie nie obchodzi. Niestety tak się nie da i też nie polecam <laughs> nikomu, aby tak robił. Ja wypracowałam sobie już przez te kilka lat kilka sposobów, które, dokładnie 5, które pomagają mi jakoś bardziej produktywnie ten czas wykorzystywać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że zdarzają się takie dni, kiedy faktycznie spod tego koca no nie ma jak się ruszyć. I zaakceptujcie takie dni, bo każdy ma lepsze i gorsze dni. Tutaj w tym filmie podzielę się z Wami moimi sposobami. Mam nadzieję, że niektóre z nich będziecie mogli zaadaptować do swojego życia, do swoich może przyzwyczajeń. W każdym razie chciałabym się tutaj z Wami tym podzielić, może komuś to pomoże. Sposobem numer 1 dla mnie jest łapanie słońca każdej możliwości. Nie wiem, czy to macie przerwę na lunch i akurat świeci słońce, wyjść chociażby na, nie wiem, 5 minut, zrobić sobie krótki spacer, żebyśmy po prostu wystawiali się na słońce. Wiadomo, słońce pomaga w produkcji witaminy D, jest niezbędne do produkcji witaminy D w naszym organizmie. Już dawno udowodniono, że słońce ma wpływ na poprawę naszego humoru, na to, że jesteśmy bardziej wyluzowani, nie stresujemy się tak bardzo. W rezultacie jesteśmy bardziej odporni na depresję. Słońce wpływa na produkcję serotoniny, czyli hormonu szczęścia, tak? Gdy jest brak słońca, zmniejsza się poziom serotoniny, czyli tego hormonu szczęścia, a wytwarza się więcej melatoniny, czyli tego hormonu, który Pomaga nam spać. I <laughs> dlatego też, że jesienią i zimą jesteśmy tacy ospali, nic nam się nie chce. No i w rezultacie tego też jesteśmy bardziej podatni na te stany depresyjne. Przebywanie na słońcu jest stanem, który jest podobny do stanu, w którym uprawiamy sport. Właśnie te beta-endorfiny nam pomagają. Dlatego latem, kiedy jest więcej słońca, łatwiej jest nam realizować nasze pasje, spotykać się ze znajomymi, wychodzić. Wiecie, jakie to jest uczucie, tak? Jak już w końcu po zimie przychodzi ta wiosna, jest lato, wszędzie jest nas pełno, mamy ochotę być tu, tam, robić wszystko, tak? Dlatego ja szczerze polecam, jak świeci słońce zimą, macie możliwość, bo oczywiście nie zawsze tak jest, ale macie możliwość, żeby wyjść na sekundę, chociażby na chwilę, na 5 minut, na 10 minut, 15 minut i wystawić swoją twarz do słońca. Róbcie to. Uwierzcie mi, pomaga. Sposób numer 2. Sport. Mówiłam wcześniej, że sport pomaga uwalniać endorfiny i dla mnie takim sportem jest joga. Według mnie joga ma naprawdę dużą moc. Ja wiem, kolejna nawiedzona mówi o jodze i słuchajcie, nie musicie totalnie brać jogi jako aspekt religijny dla siebie. Możecie po prostu poprzez jogę utrzymywać swoje ciało w super kondycji. Ja też miałam negatywne podejście do jogi. Byłam kilka razy, żeby spróbować. Były to takie zajęcia solala. Nie czułam w ogóle, nie czułam tego. Nie, po prostu tego nie czułam i mówię, nie, dla mnie joga nie jest. Aż w końcu mój chłopak mnie zaciągnął do najlepszego nauczyciela, jaki jest. Ja jestem teraz oczarowana, tak? Ja sobie też robię sama jogę w domu, bo zajęcia mam raz w tygodniu. Zajęcia z nim nie polegają tylko na uczeniu się poszczególnych asan. Uczymy się również cierpliwości. Uczymy się wyrozumiałości dla siebie, bo wiadomo, nie każdy jest na równym stopniu jakby ze swoją fizycznością. Jeden może pewną pozycję bardziej pogłębić, drugi mniej. Ja oczywiście masterem jogi to totalnie nie jestem. I właśnie to mnie uczy takiej cierpliwości dla siebie, żeby tych asan na siłę nie robić, tylko słuchać swojego ciała. Ja przynajmniej jak wykonam chociażby tą 15-minutową praktykę, czuję się taka bardziej pewna siebie, zadowolona z siebie, że dałam radę, że wykonałam chociaż te 15 minut. Jestem spokojniejsza, bo ja nie ukrywam, ja uwielbiam yin jogę. Ona jest mega spokojna, ja sobie oddycham, leżę w pozycji i uwierzcie mi, to naprawdę działa. Spróbujcie. A jeśli nie macie w okolicy żadnej fajnej szkoły jogi, bo ja wiem, że jest trudno tak naprawdę fajną szkołę jogi znaleźć, to nic straconego. Ja mam coś dla Was, to znaczy nie ja, ale mogę Wam coś polecić. Ja te moje zajęcia z jogi mam raz w tygodniu, a przez pozostałe dni robię jogę na YouTubie. I tu mogę Wam polecić przecudowny kanał Małgorzaty Mostowskiej. Ja z nią uwielbiam robić jogę. Link do jej kanału znajdziecie w opisie i naprawdę polecam Małgorzatę Mostowską i jogę z nią. Punktem numer 3, który pomaga mi przetrwać zimę, jest planowanie rozrywek. Tutaj przy tym punkcie mieszkańcy większych miast na pewno będą mieli trochę bardziej z górki, bo w dużym mieście zawsze jest coś do roboty, ale myślę, że w mniejszych miastach też jesteście w stanie się zorganizować, a jak nie ma żadnych rozrywek, to może sami zorganizujecie rozrywkę, na przykład spotkanie po prostu z przyjaciółmi, ze znajomymi przy kawie, herbacie. Zawsze jest jakaś opcja, tylko troszeczkę po prostu może czasami to wymaga od nas większej kreatywności. W każdym razie ja przynajmniej raz w tygodniu staram się planować jakąś rozrywkę ze znajomymi, ponieważ tak, utrzymuję kontakty socjalne. To jest ważne właśnie dla może naszego stanu psychicznego, ponieważ zawsze jak się, nie wiem, spotkamy się z naszą przyjaciółką, przyjacielem, znajomym, znajomą, zawsze możemy się troszeczkę pożalić, co nam jest źle, tak? A nie oszukujmy się, Polacy są w tym świetni, narzekaniu i żaleniu się. Także a co z nas się wyleje, to już się wyleje, już się nie wlewa do środka. Przynajmniej moim zdaniem. Ja tak mam. Tak jak powiedziałam, planuję raz w tygodniu, czy z przyjaciółką, przyjacielem, znajomym, znajomym, właśnie wypad gdzieś, czy to na kawkę gdzieś do knajpy, czy zapraszam do mnie, do domu, żeby ktoś przyszedł, posiedzieliśmy razem, coś razem porobili, czy na jakąś wystawę, koncert. To tak naprawdę jest dowolne. To, co Wy lubicie, to, co Wam sprawia przyjemność, Na co się umawiacie ze znajomymi? Bo wiadomo, zawsze jest tak bardziej głupio, przynajmniej mi, umówić się z kimś, a później w ostatniej chwili powiedzieć nie, że nie przyjdę. To jest dla mnie jakieś takie bardziej motywujące, że ja się spod tego koca już tam wygrzebię i pójdę się spotkać z tą znajomą. Taki jest mój trik na to. Sposób numer 4. Jedzenie i herbatka. Jeśli już jest powoli krytycznie, wiecie, za oknem pizga niemiłosiernie, pada śnieg, może śniegu już w tych czasach nie ma, ale wiecie, pada, jest zimno, chlapa, w ogóle się totalnie nic nie chce, pod kocem się zakopać i to wszystko. I okej, bo też są takie dni i to trzeba zaakceptować, że czasami po prostu nam się nie chce. Nie to, że nie chce, no czasami po prostu nie jesteśmy w stanie się ruszyć. I to też zaakceptujmy. Ułóżmy się wygodnie, pod kocykiem, ale też zróbmy, żeby to było w jakiś sposób wyjątkowe. Ja robię w ten sposób, że ja sobie gotuję jakieś dobre jedzonko. Ja też uwielbiam gotować, także może to jest mi lepiej, łatwiej, ale Wy możecie sobie na przykład zamówić jakieś dobre jedzonko, jak już Wam się nie chce naprawdę krytycznie z domu ruszyć. Zrobić jakąś ulubioną herbatę. Takie, wiecie, takie przyjemności, jedzenie, które Was rozgrzeje od środka, da takie uczucie pełnego brzuszka, przyjemne i pozwoli też w jakiś sposób troszeczkę się, nie wiem, cofnąć może nawet w czasy dzieciństwa, wiecie, jak tam babcia czy mama, jak się źle czuliśmy, czy coś było nie tak, robiła coś pysznego do jedzenia, dawała nam jakąś pyszną herbatkę. Wiecie, coś zrobić takiego, co będzie wyjątkowe dla nas. A skoro jesteśmy przy herbatce i jedzonku, to możemy przejść do ostatniego punktu, piątego, czyli do książki Netflixa. No już jest stan ostateczny. Znajomi dzwonią, ty nie odbierasz telefonu, albo mówisz, że jesteś mega zajęty. Wszyscy to znamy. I nikt nie jest w stanie cię wyciągnąć, ani nic nie jest cię w stanie wyciągnąć z chaty.
No to polecam Netflix i książkę. Ja w takich momentach oglądam seriale, które są takie ciepłe, rodzinne, które poprawiają humor. Nie polecam na takie stany oglądać jakichś thrillerów, horrorów, chyba że ktoś naprawdę lubi. Czy jakichś naprawdę, wiecie, filmów o stanie depresyjnym, zaraz sobie wkręcamy różne dziwne rzeczy. Radzę unikać. Radzę unikać. I na Netflixie mogę Wam polecić kilka takich seriali, które mnie rozweselają, które są takie po prostu cieplutkie, które poprawiają nam humor i są to przeważnie moją jakieś tam szlagiery Netflixowe, które lubię oglądać. Mam takie zjazdy humoru, nastroju. Pierwszy to jest Grace i Frankie. To jest serial, on się zaczyna w ten sposób, że dwóch przyjacielów prawników, okazuje się, że oni byli przez lata gejami, oni na starość się decydują, żeby powiedzieć o tym swoim żonom. Różne perypetie są w tym serialu, mega śmieszne. Generalnie jest serial, który jest o dwóch starszych paniach, które mieszkają razem. No bomba, ja bym chciała być taką Frankie na starość. Jeśli obejrzycie ten serial, to może dajcie w komentarzu tam, kim jesteście, Grace czy Frankie, czy może jakimś innym bohaterem z serialu. Tak, kolejnym serialem, który mogę polecić, to jest The Kominsky Method. To jest troszeczkę może czasami, momentami depresyjny serial. To jest bardziej taki czarny humor, który też uwielbiam. Jest on o zgorzkniałym starszym panie, który prowadzi swoją szkołę aktorską i w roli głównej tutaj możemy zobaczyć Michaela Douglasa, którego lubię. Jeden film w tym Netflixowym zestawieniu bym chciała Wam polecić. To jest film, który jest naprawdę na takie ciężkie dni, gorsze dni. On jest taki miły, miły, cieplutki, się już znowu ten powtórzę. Naprawdę polecam, ten film mi się mega, mega podobał. I on się nazywa Little Miss Sunshine. I to jest o dziesiątolatce, która jest mega pewna siebie i jedzie ze swoimi rodzicami na wybory Miss. Prześmieszna komedia drogi. Polecam mega. Nie będę już więcej opowiadać, ale no mega, mega polecam. Z książek, które mogę polecić, to jest autobiografia na ten moment, które jakby mam w niedalekiej pamięci, że tak powiem. Autobiografia Jogina. I tutaj muszę przeczytać to nazwisko, bo sorry.
Uwaga! Autobiografia Jogina Paramahansa Yogananda. Tą książkę polecił mi mój nauczyciel jogi. Jestem przy końcówce tej jogi, tej książki, ale mogę już ją polecić. Jest naprawdę mega, mega fajna. Kolejną książkę, z którą bym chciała się z Wami podzielić, to jest Siła nawyku Charlesa Duhigga. Nie wiem, czy dobrze czytam to nazwisko. W każdym razie dam oczywiście opisy, tutaj wszystko w opisie filmu, jak te książki się nazywają i filmy. Wiadomo, żeby było łatwiej. I to już są moje wszystkie sposoby na przetrwanie zimy. Mam nadzieję, że chociaż część z tych sposobów się Wam sprawdzi, pomoże Wam przetrwać ten cięższy okres jesienno-zimowy. Ja wiem, że już jest końcówka zimy tak naprawdę, ale wiadomo, że końcówki zawsze są najgorsze. Tak, trzymajcie się cieplutko. Jeśli macie ochotę, byłabym wdzięczna, zasubskrybujcie mój kanał, wtedy też będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Na razie mam taki plan, że będę dodawać każdy film, co tydzień nowy film. Jeśli byście się chcieli podzielić swoimi sposobami, to dajcie znać w komentarzu, bo też na pewno bym poznała jakieś nowe sposoby, techniki na przetrwanie zimy. Uczmy się siebie nawzajem. To by było naprawdę super. Tu bym chciała właśnie taką przestrzeń zbudować, gdzie byśmy mogli się wymieniać swoimi doświadczeniami na różne tematy. No i co? Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!